Łukasz, pokażesz nam co ciekawego w tej inwestycji?
Zapraszam. Największą trudnością na tym zleceniu była dosyć duża zabudowa instalacją wentylacji, co dosyć znacznie utrudniało nam dostęp do dachu, czyli do ocieplanej powierzchni. W takich sytuacjach wręcz bym powiedział, że inna technologia, czyli tam standardowa, była tak praktycznie niemożliwa do wykonania. Tutaj jak widać jest zaaplikowane od 30 do 33 cm piany QuadFOAM 500. Ładna, szczelna izolacja, bardzo dobre połączenie na styku ściana, dach. Idealnie wypełnione połączenie na ścianie szczytowej, oblane w tych miejscach, gdzie trzeba było, są kanały wentylacyjne. Oczywiście przed natryskiem pozabezpieczane też wejścia, wyjścia wszystkie z kanałów, więc robota zrobiona tak, jak być powinna. Poddasze niby wygląda na proste, bo dwuspadowe, bez profili, więc idealne do ocieplenia, ale to, co wyróżni pianę na przykład, to doszczelnienie takich szczelin. Z tradycyjną metodą jest to nie do ocieplenia. Tak samo tutaj, co później od góry pokażemy, idealnie piana połączy się z elewacją, robiąc bardzo fajne, szczelne połączenie izolacji pionowej ścian z izolacją dachu.
Ważne jest to, żeby było doświadczenie przede wszystkim osoby, która tą pianę kładzie.
To jest bardzo ważne. Jest jakby sama izolacja z pianą, ja zawsze rozdzielam to na trzy składniki. Aplikator, produkt, na którym pracujemy i sprzęt, na którym to wykonujemy. Tak? My bazujemy na najlepszej pianie, czyli QuadFOAM 500. Aplikator jest bardzo bogatym doświadczeniem, bo ponad 17-letnim. Sprzęt, na którym pracujemy, to też są oryginalne maszyny amerykańskie Graco, w których nie ma różnicy, czy robimy 20 czy 20 tysięcy metrów kwadratowych, maszyna się nawet nie zamknie, izolacja zawsze będzie perfekcyjnie wykonana.